Coraz więcej kobiet wybiera naturalne metody odmładzania bez sztucznych wypełniaczy, bez ryzyka zmiany rysów twarzy. Zabieg Full Face Natural to wyjątkowa propozycja dla tych osób, które chcą przywrócić twarzy młodszy, świeży wygląd w bezpieczny i naturalny sposób. Co zatem daje zabieg? Naturalne modelowanie rysów twarzy, poprawa wolumetrii, pełniejsze policzki, wyraźna linia żuchwy, bardziej wyraźne kości jarzmowe, redukcja bruzd nosowo-wargowych, wzmocnienie i ujędrnienie skóry. Wykorzystywany jest swój własny materiał biologiczny, który jest biokompatybilny, zatem efekt jest naturalny, harmonijny i przede wszystkim bezpieczny. Twoja twarz wygląda po prostu lepiej, a nie inaczej. Jeśli marzysz o odmłodzeniu bez przerysowanego efektu, ten zabieg jest właśnie dla Ciebie. Umów się na bezpłatną konsultację, a opowiem Ci o szczegółach zabiegu oraz o metodach regeneracji naturalnej. Zapraszam do gabinetu LumaVita, Warszawa, Bemowo.